Witam Was, bracia i siostry, w sercu Maryi. Niech będzie pochwalony Bóg Ojciec, Jezus Chrystus i Duch Święty. Poranna modlitwa wzmacnia nasze siły duchowe i przypomina nam o celu naszego życia, o Bogu, dla którego żyjemy, który jest naszym Ojcem. Módlmy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie, w ciszy rozpoczynającego się dnia przychodzimy Cię błagać o pokój, mądrość i siłę. Pragniemy spoglądać na świat oczami przepełnionymi miłością, patrzeć ponad to, co jest tylko pozorem, widzieć Twoje dzieci, Twoich wiernych tak, jak Ty sam ich widzisz, i dostrzegać w nich to, co dobre, mądre i szlachetne. Panie, napełnij prawdą serca i umysły nasze, a wolę rozpal pokorną miłością, aby przez nasze słowa i uczynki poznano Ciebie. Panie, daj nam taką życzliwość i radość, by wszyscy, którzy się z nami stykają, odczuli Twoją obecność. I niech będę dla innych chlebem, jak Ty jesteś nim dla mnie każdego dnia. Panie, pobłogosław ten dzień, który nam dajesz z nieprzebranego bogactwa Twojej dobroci. Napełnij nas swoją łaską, byśmy mogli dobrem od Ciebie zaczerpniętym na innych oddziaływać. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Panie, pobłogosław wszystkich i cały dzień dzisiejszy. Niech ten dzień będzie wypełniony pokojem, miłością i radością. Niech Boże błogosławieństwo cały dzień Was chroni. Prosimy o umieszczanie intencji i próśb o modlitwę poniżej w komentarzach. Aby modlić się częściej i być na bieżąco z nowymi modlitwami i Słowem Bożym, zapraszam serdecznie do subskrypcji kanału Serce Maryi Modlitwy.